Mam niewątpliwą przyjemność ogłosić, że najlepszym rokiem 2021 roku został remaster 2014. I przypominam, że mogą Państwo oglądać naszą galę w rozdzielczości 4K i wystarczy tylko, że wykupią Państwo jej płatną aktualizację pod nową generację konsol. A i weźcie od razu Season Pass, bo robimy też w przyszłym roku edycję Director's Cut. Gdybym miał jednym słowem opisać rok 2021 w grach wideo, to szkoda strzępić ryja to 3, tak więc nie wiem, może takie ej, machnięcie ręką. Taka jest kolej rzeczy, bo na każdy 2017 z Super Mario Odyssey, Zeldą Breath of the Wild, Nier Automata i Horizon Zero Dawn przypada taki 2014 z Out of the Park Baseball 15, ta gra wyprzedzała swoje czasy. To nie znaczy, że nie miałem w co grać, bo przeciwnie, miałem bardzo dużo, tylko że po prostu po pierwsze brakowało mi takich naprawdę świetnych gier, o których będziemy pamiętali dłużej niż do momentu, w którym odpalimy sobie jakąś stronę z rozkładem premier na 2022. Tak, też to właśnie zrobiłem i sam już przez to nie mam ochoty słuchać o tych tegorocznych śmieciach, więc jeżeli wyłączycie mój film, to się wcale nie obrażę. A może też bym zrobił film na przykład o grach, na które czekam. A po drugie, nowość to jest obecnie słowo równie znaczące i wyraziste jak ekskluzyw, które kiedyś oznaczało, no, ekskluzyw, a teraz często raczej tytuł na wyłączność przez pierwsze 3 miesiące od premiery na konsolę dwóch generacji i kompy. Rozumiem, że covidowirus wpłynął na to, jak pracują twórcy gier i rozumiem, że jestem stary, ale jeżeli większość moich ulubionych produkcji w całym roku to były remastery i konwersje, no to coś jest nie tak. I świetnie się bawiłem przy Zeldzie Skyward Sword HD, przy Mario 3D World, przy Pokemonach ostatnich na PS5, przy Ghost of Tsushima Director's Cut i Final Fantasy VII. I niby nie mam na co narzekać, ale jednak robi się tego troszkę zbyt dużo. Przesadzam? Diablo 2, Mass Effect Legendary Edition, Alan Wake, wyborna trylogia GTA, Sonic Colors, Castlevania, Scott Pilgrim, Nioh, Nier, Shin Megami Tensei 3, Super Monkey Ball, Crysis, Fatal Frame, Resident 4, BloodRayne, pierdolony Skyrim. To tak z głowy i mielibyśmy więcej nowości w tym roku, ale niestety kilka premier przenieśli na przyszłe, jak na przykład Advance Wars i Prince of Persia. Gdzie się podziała kreatywność? Może niech jeszcze zamiast nowych wersji FIFA wydają tylko remastery starych. Na całe szczęście wciąż wychodzą takie pełne świeżych pomysłów perełki jak Balan Wonderworld. Kurwa. Dlatego chociaż w zeszłym roku mój ranking wygrał Tony Hawk, tym razem postanowiłem, że w ramach protestu nie dopuszczam do niego żadnych remasterów i remake'ów i daję słowo, że jeżeli jeszcze raz gdziekolwiek zobaczę zwrot Complete Edition, to moje życie też będzie complete.
Bo się zabije. Tak więc odejmując remastery i inne skoki na kasę, w tym roku do wyboru zostały nam jeszcze Call of Duty i Football Manager. Błagam, niech ktoś napisze w komentarzu Complete Edition. Nie no, nie jest tak źle, chociaż ostatnio to najwięcej gram na 3DS-ie w ośmioletnie Mario, ale weźcie pod uwagę, że to jest moja osobista lista i dlatego wrzucam ją publicznie i potraktujcie ją jako rozrywkę i zachętę do obczajenia nowych gier, a nie powód, żeby mnie nienawidzić, bo Battlefielda dałem za nisko. Są dobre gry, których jeszcze nie sprawdziłem, a planuję, jak Strażnicy Galaktyki. Są dobre gry, których nie sprawdzę, bo mi ich gatunki nie leżą, jak Halo Infinite albo Deathloop, i są gry powszechnie uważane za dobre, które mnie jakoś do końca nie podeszły, jak choćby Resident Evil Village i Monster Hunter Rise. I to jest okej, znaczy tak mi się wydaje, ale pewnie zaraz wyprowadzicie mnie z błędu. I chciałem też wyróżnić kilka fajnych produkcji, które się nie załapały do rankingu, bo jeszcze zbyt krótko w nie grałem, albo po prostu się nie załapały, ale były blisko. The Medium, No More Heroes 3, It Takes Two i Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin, bo w wersji dla pięciolatków Monster Hunter jednak mi leży. Okej. Miałem taką dość dziwną relację ze Scarlet Nexus, bo z jednej strony to jest gra, przy której długość moich wszystkich posiedzeń jest mocno toaletowa, to znaczy tak po godzince, ale z drugiej strony nie potrafię o niej zapomnieć i wracam do niej co kilka tygodni. Scarlet Nexus nauczyło mnie też, że każdego rywala da się pokonać siłą umysłu, jeżeli tylko jest się członkiem elitarnej grupy bojowej, która walczy z przybyszami z innego wymiaru i potrafi się na przykład rzucać samochodami telekinezą. Większość recenzentów określiła ten tytuł mianem JRPG, ale wydaje mi się, że diagnozowali tylko po stylu graficznym, ponieważ zgadza się, to chińska bajka. Dla mnie to raczej siekanka w stylu Devil May Cry albo innej Bayonetty, z tym, że z drzewkami umiejętności w gratisie i rozbudowaną historią, którą chce się poznawać na tej samej zasadzie co moje filmy, to znaczy mnóstwo żenujących wstawek, ale jakoś tak kusi. Czekajcie, niech no jeszcze tylko sprawdzę, ile wynosi mój roczny budżet na gry utrzymane w estetyce anime. A, no tak, 0 złotych, ale jest w Game Passie. The Dark Pictures Anthology to jest seria horrorów, które zaczęli robić twórcy Until Dawn, jak im wyschło źródełko kasy u Sony i wówczas stwierdzili, że dzięki tej niezależności mogą robić gry, które wprawdzie będą gorsze, ale za to krótsze. Nie no, czuć trochę niższy budżet, ale sprzedają je też odpowiednio taniej, a dla mnie w formule horroru 4-5 intensywnych godzin na rok to jest ideał, bo w trakcie tylko raz muszę zmieniać gacie. To nie są jakieś odkrywcze produkcje, bo polegają właściwie tylko na chodzeniu i podejmowaniu decyzji, czyli w sumie jak w życiu, ale właśnie od naszego czuja i od tych decyzji zależy, ilu bohaterów na końcu przetrwa. House of Ashes to jest opowieść o wojskowych, którzy Niechcący trafiają do zapomnianej sumeryjskiej świątyni wypełnionej pradawnym złem, a to jest takie wysublimowane określenie na potworki. No i przyznajcie, że coś takiego mogłoby się zdarzyć każdemu. Wciąga jak cholera, a przy tym nie jest przesadnie intensywne, bo to jest bardziej taki film i ma w środku kilka chwil, w których możecie sobie na luzie odłożyć pada i zjeść troszkę popcornu, albo zmienić te gacie, albo nawet jedno i drugie, tylko wtedy pamiętajcie o odpowiedniej kolejności. No, póki co najlepsza gra sagi. Nie pytajcie, dlaczego pamiętam, ale pamiętam, jak 5 lat temu każdy dumny prawiczek w necie musiał obejrzeć krótką animację bazującą na The Legend of Zelda Majora's Mask i według badań 55% z nich nie miało wtedy na sobie spodni. Przynajmniej jak odpalali drugi raz. To nie był oficjalny film, zresztą nawet jakby był, to przypominam, że mówimy o Nintendo, więc wyglądałby raczej tak, ale pięknie się rozszedł i skłonił jego twórców, którzy do tej pory trzaskali głównie animowane reklamy, żeby zrobili własną grę. Ich historia to jest wspaniały dowód na to, że jednak filmiki i gry to nie jest to samo i jak to im kurwa wyszło? Główna bohaterka Kiny, Kina, zajmuje się przynoszeniem strapionym duszyczkom ukojenia. Fabuła w tej grze jest średnia. Ale mojej duszy ta gra przynosi ukojenie, bo to jest połączenie wspinaczki i eksploracji z Uncharted, prostych zagadek z Zeldy i walki trochę w stylu Assassin's Creed, czyli też no jakby w stylu 90% innych gier. Ale jest klimat, jest relaks, są słodkie stworki i jest przecudowna grafika, która robi wrażenie, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tę grę zrobiło 25 osób. To teraz sobie wyobraźcie, jaką grę wspólnymi siłami zrobiłaby wasza klasa z podstawówki. Jako że kariera Ember Lab w branży zaczęła się od filmiku o Nintendo, to oczywiście cudem uniknęli pozwu, a Kina jest eksem na PlayStation i kompy. Jak każde dziecko kiedyś chciałem zostać pilotem. Nie udało się, ale podjąłem słuszną decyzję, bo teraz mam na konsoli hiperrealistyczny symulator lotów, na którym mogę sobie powodować katastrofy bez konsekwencji. A wy co, piloci? Gdzie jest wasz symulator gówno tech youtubera z Polski? Symulator lotu, szczególnie jeżeli macie do niego jakiś fajny kontroler, to jest najbardziej relaksująca rozrywka, jaką może zapewnić wam konsola i wspaniała ucieczka od realnego świata bez powodowania realnych katastrof. Jedna z najpiękniejszych, bo grafika jest niesamowita i w sumie tyle, no, polecam sobie pozwiedzać świat. Jeżeli chcielibyście pograć w Pokémony, ale troszkę wam wstyd, to nazwa Shin Megami Tensei brzmi dla społeczeństwa niewiele lepiej. Ale zamiast Alabastii tutaj jest postapokaliptyczne Tokio. Zamiast Ligi Pokémon walka demonów o przejęcie władzy po pokonanym Bogu, a zamiast Pikachu cokolwiek to do cholery miało być. SMT polega na tym, że rekrutujecie do waszej drużyny stwory i inne postaci bazujące na religiach i wierzeniach. Wiem, Mewtwo jest potężny, ale czy naprawdę myślicie, że pokonałby Maryję?
Albo Jacka Frosta? Tak, Shin Megami Tensei jest dziwne, trudne, ale przy okazji bardzo wciągające, a sama rozgrywka to są takie właśnie bardziej skomplikowane Pokemony. To znaczy tutaj trzeba używać dwóch przycisków. Dla mnie to był pierwszy kontakt z tą serią, ale wsiąkłem i ostatnio też lunatykowałem i założyłem przez sen konto na MyAnimeList, tak więc chyba już nie ma dla mnie ratunku. A, ale w grze są też cycki. I to chyba z 15. Ludzie się śmieją, że każdy ex Sony z wyjątkiem Gran Turismo, ale wszystko przed nami, wygląda dokładnie tak samo. To znaczy piękna oprawa, widok z trzeciej osoby, dużo strzelania i leciutkie elementy RPG, ale Returnal... No, też jest eksem Sony, no nie wiem, co chciałem udowodnić. Ale i tak podziwiam, bo do tej pory sądziłem, że szczyt odwagi to jest uratowanie kogoś z płonącego budynku na przykład, ale jednak promowanie super trudnej gry z gatunku rogalik, czyli że jak przegracie, to zaczynacie właściwie od nowa, na jeden z największych konsolowych hitów roku. No, co wy na to, strażacy? Bohaterka Returnal to jest astronautka, która rozbija swój statek, baba za kierownicą, i zostaje uwięziona w pętli czasowej. W filmach, które bazują na podobnej koncepcji, niektórzy mają fart, bo przeżywają bez przerwy święta albo jakieś inne imprezy, ale jej akurat trafiło się strzelanie do kosmitów w losowo generowanym świecie. Returnal jest miłą odskocznią od wszystkich Unchartedów tego świata, bo z jednej strony czuć włożony pieniądz, ale z drugiej to właśnie taki poziom trudności i taki gatunek to zwykle w pixel artach lądują z budżetem 3 zł. Ostrzegam, że gra jest trudna, to znaczy na polskie będziecie k***wić, ale dzięki fajnie zaprojektowanemu światowi i wykorzystaniu DualSense'a wkręciłem się. Czy wiecie, że dwójka w tytule Psychonauts 2 oznacza liczbę osób, które faktycznie w to zagrały? Oryginalne Psychonauts z 2005 to jest tak zwany cult classic, a tak się określa dzieła popkultury, które pokochali krytycy i teraz nagle każdy hipster twierdzi, że uwielbiał je od zawsze, ale kiedy faktycznie wychodziły i musiały na siebie zarobić, no to każdy miał je w dupie. Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do czasów Van Gogha, który przez całe swoje życie sprzedał tylko jeden obraz. I to bratu. Z drugiej strony to nieźle świadczy o ich stosunkach, bo zwykle bratu można sprzedać no co najwyżej mukę. W każdym razie jakimś cudem po 15 latach Psychonauci i tak doczekali się drugiej odsłony i miło mi powiedzieć, że dwójka to jest jedna z najciekawszych platformówek tak ever, bo weźcie taką zwykłą, typową platformówkę. No co tam macie? Świat zimowy, pustynię, pierwszy poziom na trawce. Tutaj na początku przemierzacie umysł szalonego dentysty. I ogólnie gra polega na odwiedzaniu mózgów różnych postaci, które są mieszankami wspomnień, lęków, charakterów i innych zainteresowań. Na przykład umysł bibliotekarki to jest wielka biblioteka i papierowe postaci z książek. No to akurat nie było zbyt tajemnicze, kobieta jest otwartą książką. Ale ogólnie na każdym kroku jest coś nowego, a do tego fajny, absurdalny humor. Ciekawe ukazywanie różnych rzeczy dosłownie, bo na przykład jest taka znajdźka bagaż emocjonalny, która jest walizką i zaskakująca psychologiczna głębia. Czuję się zobowiązany, żeby to powiedzieć, żebym wyszedł na oświeconego. Mam nadzieję, że tym razem Psychonauci zdobędą w końcu zasłużoną popularność i na pewno się do tego przyczynią moje niesamowite influencerskie zasięgi. Bardzo lubię dynamiczne gry akcji, bo sam spędzam 80% życia na tej kanapie i to mi jakby trochę rekompensuje. Lubię też ładne gry, bo sam też jestem ładny. Ratchet & Clank ma wszystko, czego mogłem oczekiwać od jednej z pierwszych prawdziwych produkcji nowej generacji. Ratcheta, Clanka. I to wcale nie jest żart, bo Ratchet ma piękne futerko, a Clankowi się wspaniale odbija ray tracingiem światełko na, nie wiem, obudowie. To nie obraża robota, jak tak nazwę jego tors? Nieważne. Ratchet wygląda jak szalony, dynamiczny film animowany z tym, że bierzemy w nim aktywnie udział. Rozgrywka nie jest specjalnie skomplikowana, a raczej jest prymitywna, ale i absurdalne bronie, i cała walka, i zbieractwo dają mnóstwo radochy. To jest taki growy popcorniak, to znaczy nie znajdziecie tutaj niczego odkrywczego, ale i widać włożony hajs, i bawicie się doskonale. I moim zdaniem w swojej formule to jest mistrzostwo i ja daję 9. Nie będę długo gadał o Forza Horizon 5, bo to troszkę tak, jakbym nagle teraz chciał się z wami podzielić pięciogodzinnymi, filozoficznymi dysputami i rozważaniami o, nie wiem, no, robieniu sobie kanapek na przykład. Forza Horizon to jest dla mnie taka gra, o której nie myślę, tylko po prostu zawsze jak chcę się zrelaksować i odstresować, robię dokładnie to samo, co bogaci ludzie, to znaczy siadam za kierownicą ekskluzywnego auta i ruszam w trasę. Chociaż podejrzewam, że oni tego nie robią na Xboxie, bo pewnie złodzieje mają RTX-a. Piękna oprawa, przyjemny model jazdy, mnóstwo licencjonowanych fur i miła konstrukcja samej rozgrywki. To znaczy można usiąść na 15 minut i zrobić coś fajnego, ale można też usiąść na 15 godzin i sprawić, że rodzina was znienawidzi. I też zrobić coś fajnego. Na początku byłem troszkę zawiedziony, że nie wprowadzili większych zmian względem czwórki, ale później stwierdziłem, że nie szukam tutaj rewolucji, tak jak nie szukam rewolucji w robieniu sobie kanapek, tylko po prostu jeżdżę i jest fajnie i nie wnikam. Wiecie, jaką ja mam orientację w terenie? Czekajcie, kurwa, gdzie jest kamera? Dlatego do tej pory nie przepadałem za Metroidvaniami, bo to jest gatunek, który stawia przede wszystkim na eksplorację, a ja to się i tak w życiu na co dzień czuję zagubiony, tak więc po co mi jeszcze to? Dziękuję bardzo. Ale dostałem kopię Metroida Dread od Nintendo i stwierdziłem, że sprawdzę, bo bez tego moja pozycja psychofana Nintendo naczelnego w Polsce byłaby zagrożona. I słuchajcie, dawno, no w ostatnim roku, bo to jest lista gier roku, nie sprawdzałem niczego tak satysfakcjonującego, co by tak mnie wciągnęło, że grałem, a w wolnych chwilach żyłem, a nie na odwrót. I sam nie wiem, czy najbardziej mi się podobały trudne, ale uczciwe starcia z bossami, ciężki klimat czy ucieczki przed bezwzględnymi robotami EMI, które wydają najbardziej creepy dźwięki, jakie słyszałem w życiu.
Drugie najbardziej creepy dźwięki. Dla mnie Dread jest tak dobry, że dla niego jestem gotów stawić czoła największemu problemowi współczesnej ludzkości. To znaczy hejtowi w internecie, że jak to gra na Switcha z widokiem z boku lepsza od Battlefielda. No i tak się rozgadałem, tak więc już bez przedłużania. Może napiszcie w komentarzach, jakie są dla Was najlepsze gry roku, waszym zdaniem, no bo przypominam, że to jest tylko taka zabawa i to nie jest tak, że to, co ja mówię, to jest najważniejsze. To znaczy na tym kanale jest, ale no, nie tak ogólnie. Pamiętajcie o zniżkach w Greencellu i o Komputroniku, a tymczasem